Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. 11 września bieżącego roku Donald Fear wygrał 1 000 000 funtów w brytyjskiej wersji Milionerów. Jest to pierwszy milion funtów za czasów Jeremy'ego Clarksona, od kiedy ten program prowadzi Jeremy Clarkson, i pierwszy milion od 14 lat w Wielkiej Brytanii, czyli w ojczyźnie milionerów. Wydarzenie to skłoniło mnie do stworzenia czegoś nowego na potrzeby Super Game Show Meister i dzisiaj właśnie będzie częstotliwość poszczególnych wygranych w brytyjskiej wersji teleturnieju Milionerzy. Gdyż jak to zacząłem podsumowywać, to wyszły całkiem, całkiem duże liczby. Czy zastanawialiście się kiedyś, ile razy dana nagroda padła w danej wersji Milionerów? Ten filmik, ten film, ten odcinek jest odpowiedzią na to pytanie i dzisiaj na dobry początek będzie dotyczył Wielkiej Brytanii, czyli ojczyzny milionerów, ponieważ z Wielkiej Brytanii mamy najbardziej klarowne dane w tej kwestii. I sporządziłem taką oto tabelę. Jak możemy zauważyć, w Wielkiej Brytanii jak do tej pory, stan na wrzesień 2020, mamy 6 milionerów, 6 zdobywców nagrody głównej, 1 milion funtów. Ale pamiętajmy, że w Wielkiej Brytanii funkcjonowały dwie drabinki. Drabinka standardowa, klasyczna 15 i drabinka 12-pytaniowa, gdzie niektóre stawki były zmienione. To też uwzględniłem wygrane i z jednej, i z drugiej drabinki. I tak, 500 tysięcy funtów. Do tej pory znalazło 11 właścicieli, 11 zwycięzców. 51 zawodników aż wygrało ćwierć miliona funtów. 150 tysięcy, czyli stawka z tej drabinki 12-pytaniowej, padło łupem 15 graczy. 82 zawodników wygrało 125 tysięcy funtów. 20 75 tysięcy funtów. 152 graczy wygrało 64 tysiące funtów. Po 64 tysiące funtów. 28 wygrało 50 tysięcy funtów, które w drabince 12-pytaniowej były drugim progiem gwarantowanym. Drugi próg gwarantowany z drabinki 15-pytaniowej, czyli z klasycznej 15, 32 tysiące funtów. Tyle wygrało aż 167 zawodników. 20 tysięcy funtów wygrało 36 osób, 16 tysięcy funtów aż 177 uczestników 10 tysięcy funtów 40 osób, 8 tysięcy funtów 133 graczy, 5 tysięcy funtów 10 graczy, 4 tysiące funtów 36 zawodników, 2 tysiące funtów 11 osób, 1000 funtów. Naprawdę najpopularniejsza wygrana w brytyjskich milionerach, gdyż do tej pory ta wygrana padła 203 razy. Co ciekawe, jedna zawodniczka na początku, gdzieś w początkach emisji, w pierwszych odcinkach, wygrała 500 funtów, czyli wycofała się z odpowiedzi na pytanie za pierwszy próg gwarantowany, czyli za 1000 funtów. To jest jedyny przypadek w Wielkiej Brytanii. Chyba nigdzie indziej nie było takiego przypadku, że zawodnik wycofuje się przed pierwszym progiem gwarantowanym, ale w Wielkiej Brytanii tak było i mamy jedną nagrodę 500 funtów. 8 osób odeszło z niczym, natomiast w Wielkiej Brytanii było aż 4 oszustów. I Charles Ingram w ogóle nie był pierwszy. Charles Ingram, można powiedzieć, zamyka ten poczet oszustów, gdyż wcześniej byli takie diamenty, brały udział w brytyjskich milionerach jak no, choćby osoby poszukiwane przez policję. No i w zasadzie czterech graczy no, miało nielegalne działania, no i czterech graczy zostało pozbawionych nagrody. Ja to nazwałem oszustami. No i tak, podsumowując, do tej pory w Wielkiej Brytanii suma wszystkich nagród, jeśli chodzi o stan na wrzesień 2020, wynosi 60 157 500 funtów. Tak to wygląda do tej pory, jeśli chodzi o ojczyznę milionerów. Postaram się robić odcinki o innych krajach w tejże wersji. Oczywiście wszystko w miarę możliwości, ponieważ no nie wiem, jakie są zasady w internecie dotyczące właśnie innych wersji, no ale w miarę możliwości postaram się coś niecoś wycisnąć. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym Super Game Show Meister. Cześć!